Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj, słuchajcie, będziemy się przebierać za postacie z cyrku cyfrowego. I słuchajcie, pierwszą to będzie Pomni. Więc teraz może Pomni, wybierzmy coś takiego. Nie ma tu za bardzo takich rzeczy, ale jakbym już miała wybrać, to by były chyba te włosy. I po prostu weźmiemy, albo nie te, tylko może na przykład, albo nie. Może być... Dobra, niech będą takie. Pomni ma takie brązowe. Więc no. Czekajcie, weźmiemy. Okej, mogą być, brązowe są, tak. I teraz może animowana jakaś ta. Oby byli moi fani. Może być takie coś. Może być? Chyba tak. Nie, nie takie coś. Albo nie, to jest jeszcze lepsze. To jest jeszcze lepsze, ja. Dobra. To jest jeszcze lepsze, słuchajcie. Więc weźmiemy po prostu takie coś. Okej. I Pomni, zapomniałam, jak się ubierała. A, miała takie coś. Miała gdzieś takie coś. I bez kitu weźmy. Kurczę. Co ona miała? Miała taką sukienkę? Dobra. Weźmiemy na przykład taką. Właściwie to weźmiemy taką. Kurczę no. Nie kliknęła mi się ta, którą chciałam. Okej, niech będzie taka. Chociaż nie pamiętam za bardzo, jak wyglądała, ale coś w ten teges. I słuchajcie, teraz szukamy czapki dla naszej Pomni i musimy pokolorować twarz na biało, więc najpierw twarzyczkę na biało i słuchajcie, później tą czapkę czy coś bierzemy, więc no. Mamy, cała jestem na biało, super. O matko, na fejsie mi coś wysyłają, ja. Dobra, więc teraz idziemy, słuchajcie, po czapkę jakąś. Jakąś zarąbczastą czapkę. Ale nie wiem, czy jakaś będzie taka. Więc no. I się nie zdziwię, jeżeli nie będzie jej. <gasps> O matko! Zobaczcie, widzowie, OMG, OMG. Jest jakaś czapka klaunowa. No ja! Przecież to będzie fajne! Ej, ty!
Ja nie wiedziałam, że jest taka czapka. No słuchajcie, skoro jest, to nic, tylko używać. Kurczę, co to jest? Jakiś efekt mi się nacisnął. Dobra. Może bierzemy takie coś, takie coś? Okej, niech będzie takie coś. Szkoda, że tej czapki nie da się pokolorować. Mogła być taka. Ale słuchajcie, no póki co Pomni jest 10 na 10. A wy oceniacie w komentarzu, które z tych właśnie wam się podobało najbardziej, które z tych stylizacji w ogóle byście mogli na siebie ubrać. Ja sobie robię tu screena i jak będę na podium, to słuchajcie, też zrobię kolejnego screena, więc fajnie. Fajny będzie odcinek, więc no. Mam nadzieję, że widzowie tu grają teraz, bo jest godzina 17, powinni grać. Dobra, czas w górę. Super. Mamy Ruler of the Scenes. Science. Czy coś. Proszę, chociażby Leslie. No dobra, witamy wszystkich na pokazie Fashion Famous. Czas zagłosować na najlepszej stronie. Stroje. Amira. Nic. Bo nawet nie wiem, jaki był temat. Przez tą Amirę. Proszę, ja chcę być. Co to jest? Co to jest? To jest brzydkie. No w sumie trochę. Nie wiem, dam jedynkę. Farina, więc no. Rachika! Rachika. Hi, I'm Britain and Besta. Co? Dobra. I Gusia. Nawet ładna. Wygląda jak Bella. Jeżeli miała taki właśnie zamiar się tak przebrać, to 10 na 10. Bym mogła dać piątkę, ale nie wiem, jaki był temat, więc... Następny jest... Hi, I'm Pomni. Hi, I'm Pomni. <laughs> Obym była na tym podium. Następna syrenka. Nawet może być dwójka, bo ja chcę być na pierwszym miejscu. Milk Milk. Odgapiaczka. I teraz to już na pewno wiem. Jej!
Kto Polska? Wiem, że ona. Ale słuchajcie, no, może będzie więcej Polaków. Ja. O, to subcio. Subcio. Ja nagrywam na ty. Ja nagrywam na ty. Cookie Julia. Więc no. Szkoda, że nie byłam na tym pierwszym miejscu, bo bym mogła być. Raz nawet nagrałam i byłam na pierwszym miejscu, a później słuchajcie, no. Fajnie. Pozdrawiam Igusie, pozdrawiam. Pozdrawiam ciebie. Mam 1K subów. Mam 1000 subów. Dobra, zaakceptowałam ją. Dzięki. <laughs> Dobra. Drugie to będzie tak, to będzie Ragata. Nazwa? Cookie Julia. Cookie Julia. Dobra. Po prostu Cookie Julia, nie będę pisać tego serca, ale no. Dobra, nie ma tu tego, co bym chciała. Więc no. Ragata, niech będzie taka. Dzięks. Okej, fajnie, będę miała nowego obserwatora. Okej, może być takie coś, co nie? Ragata tak gdzieś mniej więcej wygląda. Dobra. Może być takie coś. Ale jeżeli jest jakaś animowana ta, to może być takie coś. Dobra. Okej, idziemy, słuchajcie, po jakiś fajny wdzianko i słuchajcie, no. Ragata miała suknię? Czekaj. Miała jakąś tam suknię. Ja nie pamiętam.
Ale jaką? Pytanie. Weźmiemy takie coś, słuchajcie. Kurczę, mogłam to do Pomni wziąć. Dobra, widzowie. Teraz bierzemy takie coś. I mniej więcej teraz bierzemy kokardę. Bo ogólnie tą Ragatha tak mniej więcej gdzieś wyglądała. Proszę, bądź kokardą. Jest kokarda. Zawsze jest kokarda, ale szkoda, że jej się nie da pokolorować. Zawsze tutaj w tym miejscu jest kokarda. Zapamiętać to sobie. Dobra. No ogólnie to moim zdaniem jestem skończona. Że no nic nie wezmę, no. Chociaż nie wiem, może to... Nie. Niech będzie takie coś. I po prostu to będzie tak wyglądało. No dobra, widzowie, piszcie w komentarzu, co sądzicie o skinie takim. To jest Ragatha. Dobra, a ostatni będzie Jax. Jax był fioletowy. W dodatku nie miał włosów, więc będziemy mieli kolejne utrudnienia. A w dodatku będą tu królicze uszy. Mam taką nadzieję. Oby były, słuchajcie. No dobra, piszcie w komentarzu, co sądzicie o tym, który z postaci wam się najbardziej podobał. Bo mi oficjalnie, no nie wiem. W animacji oczywiście Pomni, ale jak ja zrobiłam te skiny, to chyba Ragatha. Dobra, a wy napiszcie w komentarzu. Dobra, niech będzie takie coś. Po prostu takie coś. Ciekawe, ile osób na mnie zagłosuje pozytywnie. Żebym była happy. Więc mamy już kolejne na screena. I to na pewno będzie razem z Pomni na screenie. Chyba że akurat Jax mi wyjdzie ok. No dobra. Dusia dołączyła. O, ale super. Dobra. Mamy tu taką osobę. I chyba nic nie dam. I Gusi mogę dać piątkę. Ona nawet ładnie się przebrała, ale bardzo tak dziwnie. Więc no. Okej. Rahika. I Gusi dam piątkę. Jak tu będzie.
Tu nawet dam jedynkę. Albo co? Nie mogę? Oczywiście, że mogę. Igusia i już daję piąteczkę. Piąteczka do ciebie leci. 5. 5. Włosy są mega ładne, ej. Pana to. Ona chyba ma robuxy, sobie kupiła. O, od razu tam po Igusi. Dobra. Mamy na screena coś innego. <laughs> Dobra. Ja na pewno daję 5. O. Czekajcie. Miło. Dobra, kto to był? Nie popatrzyłam na nick. Ale mam nadzieję, że to nie była fanka, bo chyba nie dałam oceny tej osobie. Dobra. Takie coś i to nie jest takie fajne. Takie pół na pół. Dobra, mamy 1000. Od 1000 do 1999. Dobra. Proszę, proszę, proszę. Nie. Nawet mnie tu nie ma. No kurde. Mam nadzieję, że ostatnia konkurencja będzie dobra. Słuchajcie, no bo ja już nie mogę, no. Igusie na piątym, ja na czwartym. Ale przynajmniej no czwarty, no. Dobra. E tam. Dobra, teraz Jax, czyli ten królik zabawny. I mnie zawsze on śmieszył tak. I słuchajcie, no są pewne shipy, że Pomni plus Jax czy coś. <laughs> A ja nie wiem, co ja mam tego dać. Pomni Julia. Dobra. Przerwa, przerwa oczywiście jest bardzo mało. Nesuko, pozdrawiamy serdecznie. Igusia, bardzo fajna jesteś. Szczerze, z Igusią bym mogła się dojadać. Chyba ona mi dała czwórkę nawet, albo piątkę. Nie wiem. Ale na pewno jakąś dobrą ocenę, że ja trafiłam na czwarte. Szkoda, że nie podium, no. Kurczę, by można było mnie zobaczyć. 3, 2, 1, Jax. Dobra, bierzemy od razu te. Co tak z rozpędu? Czemu nie ma... No ja! Teraz kumałam, że nie ma fioletowej skóry. <sighs> Jest coś fioletowego chociażby? Tu na pewno będzie takie. Takie na pewno będzie, słuchajcie, takie nie, nie. Gdzie to jest? No nic nie ma fioletowego, no zaraz mnie coś trafi. Jest coś takiego. Chociaż nie wiem, widzowie, czy to może być. Ale przynajmniej się wcześniej rozpędziliśmy. No dobra. Chyba że weźmiemy takie coś po prostu. No i niech będzie takie coś. Dobra. Proszę, powiedzcie mi, że jest coś takiego, minka jakaś, taka, wiecie, śmieszna. No kurczę, z Jaxem to akurat może mi nie wyjść. Nie sądziłam. Chyba że to będzie ta, Zoble. Nie. Jest jakaś minka taka fajna. Ej, szczerze? Nie będzie tak najgorzej. Dobra, czekajcie. Mamy tu królicze uszy, skoro szkoda, że nie fioletowe, ale no. Niech już będą. Dobra, widzowie. Tutaj mamy takie coś, tutaj takie coś. Proszę, niech coś będzie króliczego. Dobra. Oczywiście nie ma ogonu. Dobra. Jestem taka słodka. Ej, fajny ten temat do tego. No nie wierzę. Tylko trzeba jakąś wysoką postawę przyjąć. Dobra, niech będzie takie coś już. Ja narzekałam, że to nie ta fajna. Ale no niech już będzie. Dobra. Albo nie. Albo dobra, niech będzie takie coś. Bo już nie chcę się z tym męczyć za bardzo. Abym chciała wreszcie, żeby było coś fioletowego. I teraz słuchajcie, Jax mi nie wyjdzie. Przez to i słuchajcie, nie zrobię screena, bo Jax mi nie wychodzi, a słuchajcie, no już nie ma czasu, więc no. Przynajmniej jakieś fragmenty są fioletowe jednakże. Dobra. Proszę, bądź na tym miejscu. Dobra.
Proszę, proszę, witamy wszystkich na pokazie Fashion Famous. Amira. Czegoś tak mam to czytać? 0. Od razu mówię, że 0. Upsi. Natknęłam na coś. A, bo ja tu mam rogalika. Farina. No więc jaką? Ludzie bardzo ładnie się przebrała. Ona chce chyba być na tym podium. Nie wiem. Przebrała się za króliczka. 5. Na pewno nie będę na podium. Ale może chociażby jakieś tam miejsce zajmę. Nika. Bardzo słodko. Dusia. Przeszłość samą siebie. Piątka. Bardzo ładne ma te włosy. Jagodzianka, okej. Pokaż się, Jagoda. Bardzo ładnie. No niestety. Dałem tylko fanom piąteczki. Okej. Proszę, ja. Dobra, to już będzie. Okej. Zajęliśmy drugie miejsce. To jest fajne. No i widzowie, piszcie w komentarzu, które z tych strojów wam się podobało najbardziej. Mi oficjalnie Ragata i Pomni. No i papatki, widzowie, pa!